No, zajmij Karol, Artur. Tutaj siadaj na tym siedzeniu.
No to siedzenie to właśnie były dla ludzi zasłużonych.
<laughs> Jesteś zasłużony.
Tak to wygląda tipi od środka.
Weź Karol tak przeleć, to będziesz wiedział mniej więcej. On miał sobie na pamiątkę. Ale tutaj cały czas będziecie?
Tak, cały czas jesteśmy.
Bo jak właśnie jak był ten program, to...
No są moi znajomi właśnie. W Brukseli siedzi, w Antwerpii. Jak tam z robotą?
Nie, jak to się już to... Później?
Później tak, to znaczy można taką czapę włożyć albo coś.
No dobrze.
Potem będzie czas wolny dla Państwa.
<laughs> Tutaj można w piłkę grać.
Spore. Jest czym przywalić, no.
Karol. O, ula, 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 gula.
To jest, to kobieta chciała kołyskę na przykład wysłać jakimś miękkim materiałem, prawda? No to co to? Cóż to może być? To jest bardzo ciekawa sprawa. Najlepiej to przy wodzie robić. Nasi znajomi, którzy nie mają nic wspólnego z tematem indiańskim, to są nasi przyjaciele, którzy przyjeżdżają, znajomi, którzy przyjeżdżają na weekend sobie, kochają w tipi sobie pospać i sauna. To jest sauna indiańska.
To co, tutaj się rozpalało ognisko?
Podobno. Nie. Podobno plandeka żuka jest idealna, dlatego że do przykrycia jest taka konstrukcja. To jest duży nawet już, znaczy duża sauna.
A, że tu przykrywa się jak jest słońce.
Przykrywa się szczelnie, tak, szczelnie. Tędy się wchodzi, jest taka płachta, się zamyka, tu jest dołek. I do tego dołka się wrzuca kamienie rozgrzane na miejscu. Na widełka, takie aż do białości, cyk, zamyka się i delikatnie wodą.
A, wrzuca się i co? I potem wodą się polewa.
I zaczyna się para.
To tak jak sauna fińska.
Sauna fińska jest małym delikatnym żartem przy tym. Bo tutaj momentalnie jest 90 ponad stopni. Około 90 stopni.
Tak? No to jest tak jak w upale.
I to para jest taka. W takiej małej kopule tu nie ma czym oddychać, no i po 2-3 minutach już jesteśmy zlani potem dosłownie. Tu się 4 kg gubi i można tutaj zemdleć nawet.
Ale sami tak straszały.
Znaczy bizon dla nich był świętym zwierzęciem. Bo dawał pożywienie, dawał życie. Bez pożywienia nic.
Niemożliwe, no ale to tam chyba nie tylko bizoni, bo tam było dużo, jak na filmach tych z tego co się tylko nie oglądało, to same czaszki bizonie.
Czaszki bizonie były. Bizonie, używali tylko i bizoni. Na przykład na tam wiszą końskie czaszki, ale to jest jeden mały ewenement, ale nie o to chodzi, żeby podkreślić tego zwierzaka.
A tamto to już ja pewnie wiem.
I wtedy byli nietykalni.
Mhm.
<laughs> To był jedyny motyw, że można było po prostu gdzie do mojego tipi.
No ale jak na tych, jak na filmie właśnie raz widziałem, że no weszli na ten cmentarz i tam jeden mówi do drugiego, nie? Mówi, że problem.
Nie bój się.
Szeroko zawsze nogi, dwoma się przytrzymuje.
I kto kogo zrzuci?
Tak jest. Kto najdłużej utrzyma się? Można robić tak. O właśnie. Można tak robić, a ten kijek służy po to, żeby się raz przytrzymać, a dwa, że można go, o właśnie, widzisz?
A, podciąć przeciwnika.
Tylko nie po nogach, nie lać po plecach, tylko tym kijem.
A czyli była walka uczciwa w miarę.
Tak.
<laughs>
Wiesz, o co chodzi? Można sobie poskakać. Dzieciaki to uwielbiają w ogóle. Jak zaczynają szaleć, to jest dopiero.
Mhm. Wioska pokażemy dla mamy, Karol, że byliśmy.
Spokojnie tą wycieczkę.
Tato, będę mógł postrzelać? Strzelam. Jejka!
Trzymaj, trzymaj. Na plecach telefonu. Puszczaj.